Mamy czarny szlak. Siemanko.
Siemanko.
Wybraliśmy się dzisiaj z Robertem. Siema. Na szlak. Jesteśmy na wzgórzu Świętego Maksymiliana w Gdyni.
Świętego Maksymiliana. Dokładnie.
Zaczynamy czarnym szlakiem i kierujemy się w stronę Witomina teraz.
Teraz Witomino będzie, potem, potem spróbujemy dotrzeć tam gdzieś do obrzeży Chwarzna, Wiczlina, przejść pod, pod tą trasą, przepustem i potem trasą rowerową spróbujemy dotrzeć do, do Chylonii prawdopodobnie, może do Leszczynek.
Chyloni.
Zobaczymy, jak czasowo to wszystko.
No dokładnie, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Wszystko. Odbiliśmy jakieś pięćdziesiąt metrów od czarnego szlaku, no i przed nami oto wieża widokowa, opuszczona.
Opuszczona
Jej stan trochę pozostawia do...
do życzenia. Podejdziemy sobie tu bliżej.
Nie będziemy chyba na nią wchodzić.
Ale jeśli ktoś jest ciekawy, to dwa lata temu nagrałem film z tego miejsca. Gdzieś mniej więcej chyba dwa lata temu, może nawet trzy. Już nie pamiętam dokładnie. Także możecie link zobaczyć u góry. Wyświetli wam się tutaj w rogu ekranu.
Fajne miejsce widokowe, nie?
Fajnie to wygląda. No i już tak od kilkunastu lat ta wieża stoi sobie i niszczeje. A szkoda, bo naprawdę to miejsce ma potencjał, wydaje mi się. Wieżę zostawiliśmy już daleko w tyle. Teraz idziemy wzdłuż ulicy. Tutaj jest ulica blisko. Idziemy do osiedla.
Mamy dwa kilometry chyba za sobą, tak? Czy ile?
No niecałe, jakieś półtorej.
No, teraz przeprawa przez Witomino. No i to będzie tak naprawdę ostatnia nasza styczność z jakimiś tutaj blokami i ogólnie miastem, no.
Miastem.
Jesteśmy w tym miejscu, w centrum właściwie Witomina. No i plan jest taki, żeby przebyć tutaj ten fragment czarnym szlakiem. Potem odbijamy na czerwony. Potem znowu kawałeczek żółtym, przepust Chwarznieńską.
Idziemy tutaj i tutaj biegną takie rury ciepłownicze. I one idą właściwie tutaj i gdzieś pewnie na grabu-, pomiędzy Grabówkiem, Leszczynkami wyjdziemy już na S K M-kę do domu. Także dzisiaj taki miksik trochę.
No i bardzo dobrze. Fajnie się zapowiada.
Piękne słońce.
Piękna jest pogoda, proszę popatrzeć.
Dziesiąta godzinka.
Cio. Pięknie świeci nam tutaj dzisiaj. Te rury kojarzę, bo tam szliśmy już chyba z dwa razy.
Tak, będziemy je za chwilę też pewnie tutaj, one będą się pojawiały, nie?
Okej, to lecimy dalej. Bo ja tutaj nie uchwyciłem tego.
Po tamtej stronie jest, po tamtej stronie jest rezerwat Kacze Łęgi. Minęliśmy go właśnie przed chwilą. Teraz jesteśmy na Polance Krykulec. Bardzo fajne miejsce w ogóle do jakiegoś tutaj pikniku.
No to wygląda naprawdę mega.
Może nie, może niekoniecznie w tej zimowej scenerii, chociaż dzisiaj jest naprawdę pięknie. No i co, idziemy dalej czarnym szlakiem Zagórskiej Strugi. Jeszcze, bo za chwilę już tutaj wejdziemy na inny, odbijemy na czerwony.
Odbijemy, tak? Na inny. Teraz na czerwony, potem żółty.
Tak, tak. Jakieś, jakieś śniadanko chyba trzeba będzie za chwilę zjeść.
O, ale to fajnie to wygląda.
O, to są przepusty tutaj. Też rzeka Kacza płynie. Te zbiorniki przelewowe. Teraz czerwonym, tak? Już weszliśmy na czerwony szlak. Chwilkę pójdziemy czerwonym, potem na żółty, trójmiejski.
Dokładnie.
I będziemy dalej relacjonować, co tutaj się dzieje.
Oczywiście. Ta trasa leci na Gdynię Karwiny. Tak jak mówię, bardzo urokliwe miejsce tutaj. Dobre?
Trochę za dużo wasabi, ale ten mroźny dzień jak najbardziej.
Jak to tu wygląda? Czerwony mamy tu, ale my kierujemy się szlakiem żółtym teraz.
Idziemy już na czerwony szlak rowerowy, który nas poprowadzi do Leszczynek.
Do Leszczynek.
Albo, albo dalej trochę pójdziemy do Chylonii, to jeszcze zobaczymy.
Zobaczymy. Te stoptuty mają dzisiaj swój debiut. Spoko się to sprawdza. One są tutaj dos- dość ciasno osadzone. Ja mam dzisiaj niskie, co prawda red rocki, a mimo wszystko nogi mam suche. Uuu!
I co? Jest ta obiecana kładka nad estakadą Kwiatkowskiego.
Tak jest. Tak, bardzo ładny widok, jest dobra widoczność.
No. Idziemy dalej robić ten obiadek, bo już naprawdę zrobiło się z minus chyba dwa trzy.
Tak, jesteśmy głodni już teraz. No jest zimno, szczególnie jak się tak trochę postoi w miejscu nawet. I dosłownie kawałeczek za kładką nad estakadą jest taka fajna, ciekawa wiata w ciekawym otoczeniu, gdzie teraz przyrządzimy sobie posiłek.
Danie główne, makaron ze szpinakiem w sosie serowym. Coś innego niż w tych słoikach. Zobaczymy, jak to się sprawdzi.
O.
I tak to wygląda. Takie danie wege w sumie. No bo dzisiaj piątek? Pią- piątek.
Dzisiaj piątek, tak. Dlatego wege, no nie jemy mięsa w piątek.
W ogóle staramy się ograniczać.
<laughs>
A
Dobre.
gorące.
No bardzo gorące. Gęste. Super.
Się tak murzyło, nie? Po słońcu.
No już teraz tak. Już teraz tak, ale to już godzina też się zrobiła taka. My już ruszyliśmy spod wiaty. Że zrobiło się naprawdę zimno, jak się stało w miejscu. Albo się działo. Także teraz kierujemy się w stronę Leszczynek.
Leszczynek. Trochę znowu sosenki się pojawiło.
No tak trochę się zmieniło otoczenie.
Ciągle buki, buki, buki.
Wkroczyliśmy teraz w las sosnowy.
I tak schodzimy powoli do Leszczynek. Tak wygląda końcówka dzisiejszej trasy. To jest to, co mówiliśmy, właściwie zejście już do miasta na Leszczynkach. Jaki kilometraż dzisiejszej trasy?
No dzisiaj wyszło e, czternaście kilometrów, tak?
No, to całkiem, całkiem, nie?
Od wzgórza Świętego Maksymiliana tam włączyłem. Tam przy szlabanie.
O, a dzisiaj kończymy.
Kawałek przed wieżą.
A dzisiaj
No a dzisiaj to już wszystko tak naprawdę.
do następnego razu, nie?
Także do następnego. Cześć.